Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Łucja. Zapraszam na odcinek drugi. Mamy jedenaście okrążeń. Zaczynamy okrążeniem dwunastym. Uwaga! Omijamy trzy słupki. Przechodzimy na czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim słupku. Oczko ścisłe na czwartym słupku. Jesteśmy na czwartym słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. Słupek nad kolejnym słupkiem. I jeszcze raz słupek nad następnym słupkiem. Mamy pięć razy słupek nad słupkiem. Chwytamy za łuk i wykonujemy dwa słupki. Pierwszy, drugi. W sumie siedem. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Tutaj z tej strony wykonamy również siedem słupków. Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi i pięć razy słupek nad słupkiem. Słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, słupek nad następnym słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem i jeszcze raz słupek nad następnym słupkiem. Siedem słupków do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Omijamy trzy słupki i trzy słupki zostawiamy.
A pomiędzy motywami trzy oczka łańcuszka. Tutaj w poprzednim okrążeniu mamy trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia. Omijamy trzy słupki, przechodzimy na czwarty i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Tak jak tutaj już pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwunaste okrążenie, zaczynamy okrążenie trzynaste. Omijamy trzy słupki, przechodzimy na ten czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na czwartym słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Dalej słupek nad słupkiem. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy cztery słupki. Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi. W sumie sześć. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Tutaj z tej strony tak samo. Sześć słupków. Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, a teraz słupek nad słupkiem.
Słupek nad następnym słupkiem. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. Sześć słupków do łuku. To jest motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. Trzy słupki omijamy, trzy słupki zostawiamy. A pomiędzy motywami trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy tutaj na łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia. Omijamy trzy słupki, wkłuwamy szydełko w ten czwarty słupek i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tak się robótka prezentuje. Było to okrążenie trzynaste. Zaczynamy okrążenie czternaste. Omijamy trzy słupki, przechodzimy na czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Mamy trzy razy słupek nad słupkiem. Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi. W sumie pięć. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Z tej strony tak samo pięć słupków. Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, słupek nad następnym słupkiem, pięć słupków od łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Trzy słupki omijamy, trzy słupki zostawiamy. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Na kolejnym łuku, na tym drugim środkowym oczku łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia, na ten czwarty słupek. Wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. Ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tak robótka się prezentuje i było to okrążenie czternaste. Rozpoczynamy okrążenie piętnaste. Omijamy trzy słupki, przechodzimy na ten czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek, na kolejnym słupku słupek. Mamy dwa. Dwa słupki, chwytając za łuk. Pierwszy, drugi. W sumie cztery. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Tutaj z tej strony tak samo cztery słupki, dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, cztery słupki od łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Omijamy trzy słupki, trzy słupki zostawiamy zawsze tak samo. Pomiędzy motywami trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na ten pierwszy łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny łuk, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Trzy słupki omijamy, przechodzimy na czwarty, wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. Tak jak tutaj pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Było to piętnaste okrążenie. Przed nami okrążenie szesnaste. I tak samo omijamy trzy słupki, przechodzimy na ten czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na czwartym słupku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Mamy jeden słupek.
Dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, w sumie trzy. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Z tej strony tak samo trzy słupki, dwa słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, słupek nad słupkiem. Mamy trzy słupki. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Omijamy trzy słupki. Trzy słupki zostawiamy. A pomiędzy motywami trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na pierwszy łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, na kolejnym łuku półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny łuk, na to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, trzy oczka łańcuszka, półsłupek na następnym łuku, na tym drugim środkowym oczku łańcuszka, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na motyw, trzy słupki omijamy, wkłuwamy szydełko w czwarty słupek i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Tak jak tutaj pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Małe podsumowanie. Mamy dwanaście motywów głównych podstawowych w okrążeniu, a pomiędzy motywami po sześć łuków.
Było to okrążenie szesnaste, przed nami okrążenie siedemnaste. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka, oczko łańcuszka, półsłupek chwytając za łuk. Tutaj zakończymy okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na ten pierwszy łuk, na to drugie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. I dalej. Pięć oczek łańcuszka. Tutaj chwytamy za łuk, półsłupek. Pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy osiemdziesiąt cztery łuki w okrążeniu. I było to okrążenie siedemnaste. Przed nami okrążenie osiemnaste. Mamy pięć oczek łańcuszka. Przejdziemy na środek, na to trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk.
Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na środek, na to trzecie oczko łańcuszka, półsłupek, pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia, na to trzecie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy osiemdziesiąt cztery łuki w okrążeniu. Było to okrążenie osiemnaste. Przed nami okrążenie dziewiętnaste. Tutaj mamy pięć oczek łańcuszka. Przejdziemy na środek, na to trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na to trzecie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek, pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, na to trzecie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. W tym okrążeniu również wykonamy łuki z pięciu oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy osiemdziesiąt cztery łuki w okrążeniu. Było to okrążenie dziewiętnaste i na tym dziewiętnastym okrążeniu zakończymy ten poradnik. Jeśli uważasz, że robótki jest tak jakby za dużo, że nie układa się tak, jak układać powinna, napnij szpileczkami to, co masz, tak jak do belkowania, oczywiście na sucho i wszystko się okaże. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejną część i do usłyszenia. Cześć!